Mgła gęstniała z każdym krokiem. Radomir usłyszał szelest, zbyt cichy na zwierza, zbyt pewny, by był przypadkiem. Z cienia wyszedł mężczyzna, ubrany w skóry i kolczugę, z łukiem przewieszonym przez plecy. Nie spodziewałem się spotkać tu rycerza bez herbu, powiedział głos chropowaty jak kamień. Radomir milczał. Oboje wiedzieli, że pierwszy ruch zadecyduje o wszystkim. W powietrzu czuć było zapach metalu, krwi i starej magii. Nazywają mnie Weren. Tropię potwory i ludzi, którzy nimi się stają. W oczach łowcy błysnęła stal. Nie tylko ta w dłoni, ale i w sercu. Sojusznik? A może wróg, który zna jego przeznaczenie lepiej niż on sam?